Przychodząc 2 lata temu do Legnicy, byłem też pełen obaw, czy tutaj na tym pięknym obiekcie zasiądzie komplet publiczności, czy druga liga przyciągnie fanów piłki nożnej. No i muszę powiedzieć, że po 2 latach ja jestem nawet dumny z tego przede wszystkim, że pracuję tutaj, że udało nam się awansować z drugiej do pierwszej ligi. I nie ukrywam, że w niektórych meczach, a szczególnie derbowych, czy w ostatnim meczu z Rowem Rybnik, przeżyłem bardzo podobne chwile, takie jak przeżyłem w Pogoni czy w Lechu Poznań, gdzie faktycznie no, to była większa aglomeracja, bo przy 20-25 tysiącach konsumowaliśmy ten awans do najwyższej klasy rozgrywkowej. Pierwsza liga i Beniaminek stworzył to, że stworzyła się fajna grupa, która jeździła z nami na wyjazdy. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o rozmowę pomeczową z Cracovią Kraków, to byłem dumny, że nasi chłopcy, oczywiście mocno zbudowani, kibicowali nam przepięknie w Cracovii Kraków i nawet w tym wielkim obiekcie przekrzyczeli nawet kibiców Cracovii Kraków. No w miarę upływu czasu, jak to z Beniaminkiem, chcieliśmy zrobić fanom legnickim wielką niespodziankę, czyli zamierzaliśmy sobie sami zrobić wielką presję awansu do Ekstraklasy. Za tym poszły oświetlenia i poprawa infrastruktury. I co ciekawe, że ta właśnie, jak ja nazywam to jeszcze żyletką, prawda, ona się wzmacniała, ona była z nami. Ja powiem szczerze, że po krótkiej takiej refleksji, którą gdzieś mam pytania zadawane, jak to było w Szczecinie, czy jak to było w Poznaniu, no oczywiście ośrodek i miejscowość jest zdecydowanie mniejsza i nie można porównywać ilości i kibiców. Ale muszę powiedzieć, czy to Żyleta ma 20 tysięcy, czy 10, czy 15, to dla nas jako trenerów i piłkarzy bardzo ważne jest to, że oni są cały czas z nami.
No, ten mecz, tak jak wszyscy widzieliśmy, układał się jak się układał i było przez dłuższy czas 0-0. Oni cały czas tak z nami byli w sumie i nawet po tej bramce niefortunnej pierwszej, którą straciliśmy, no dalej byli z nami, także takie kibicowanie no jest jak najbardziej dla nas potrzebne, bo my w tym momencie też czujemy, że ci kibice są z nami, czy wygrywamy, czy przegrywamy, ale oni byli z nami w tym meczu do końca.
Przez wiele lat gry w Śląsku Wrocław, który ma naprawdę świetnych kibiców, przychodzę do Legnicy, do Miedzianki. No i powiem szczerze, jestem zdumiony, zaskoczony postawą kibiców, to jak nas dopingują, wspierają podczas meczów i poza, także przede wszystkim na trybunach jest świetna atmosfera i to nam bardzo pomaga. No ostatnio idzie nam średnio, ale cały czas czujemy wsparcie kibiców i na trybunie A, B, także cały stadion jest gorąco z nami i na pewno to nam bardzo pomaga.
Od kiedy jestem w Legnicy, jest z nimi bardzo dobry układ, dobrze się z nimi dogaduję. Oni zawsze w każdym meczu nas wspierają, stoję teraz pod trybuną, pod zegarem.
I na meczu zawsze czuć ten doping spod zegara.
Jeżeli na drugi rok będzie ta ekstraklasa gdzieś celem naszego miasta, to czy cele również zespołu, ludzi sukcesu, którzy są właścicielami klubu, to musi za tym iść ogromna integracja. Ja pamiętam, że my ogromny program zrobiliśmy w Poznaniu czy w Szczecinie, że sam zespół nie awansuje do ekstraklasy. Proszę zobaczyć dzisiaj dwie ogromne aglomeracje, Warszawa i Poznań, to jest ogromny kibic i grają o najwyższe cele już w Polsce. My nie chcemy i nawet nie chcemy tych fałszywych ludzi, którzy przychodzą do nas na trybuny i udają, że kibicują. My każdego kibica cenimy, ale nie może być sytuacji, że właśnie ta grupa, która jeździ za nami, która jest oddana zespołowi i ona kibicuje na dobre i na złe, że są gdzieś tam z trybun jakieś okrzyki, czy robiące krzywdę piłkarzom i tak dalej. W piłce nożnej nie wszystko się wygrywa i tak samo jak na trybunach są różne problemy życiowe, są różnego rodzaju różnice wieku, prawda, bo i profesor wyższej uczelni, i prezydent miasta jest na trybunach i jest chłopiec prosty, który chodzi jeszcze do ósmej czy do klasy gimnazjum. I ta aglomeracja musi się po prostu, wszyscy musimy się zjednoczyć.
Nie ma sensu grania przy pustych trybunach. Piłka nożna dla kibiców. Tylko z kibicami czuć, że jest mecz, ta atmosfera, ta otoczka całego stadionu. Nie wyobrażam sobie grania bez kibiców.